Na liczby, na dane. Ja sobie siadam zawsze po każdym treningu i sobie to analizuję, zawody to sobie eksportuję do, do tego zewnętrznego narzędzia i sobie analizuję każdy kilometr i sprawdzam, co się stało, że biegłem, nie wiem, pięć sekund szybciej, a tu biegłem pięć sekund wolniej, więc bardzo lubię to, to, to zobaczyć. I naprawdę widzę, widzę ten progres i z-, zawsze się łapię na tym, że patrzę i mówię, kurde, ale ja szybko biegam, nie? A za trzy miesiące mówię, kurde, ale ja szybko biegam, a te trzy miesiące temu to wcale tak szybko nie biegałem jednak, jak mi się wydawało. Mega jest widzieć ten progres, po prostu człowiek ma takie poczucie niesamowitej sprawczości, e, w tym wszystkim, a wydaje mi się, że no, bieganie to może jeszcze, ale, ale triatlon to nie byłbym w stanie w życiu tak tego po prostu po, po, poukładać, żeby to miało ręce i nogi, bo no tam jest tyle specyfiki w tym sporcie, że, że chyba byłoby ciężko.
No tak, potwierdzam. Masz coś, jakieś dwie, trzy dobre rady albo dwa, trzy dobre wnioski w sumie, czy wszystko, co powiedzieli?
Ja, tak. To są te same, które mówiłem na naszym ostatnim wywiadzie, więc jak ktoś nie, <laughs> nie, jak ktoś widział, to się powtórzy, jak ktoś nie, to, to tylko potwierdzę. Pierwsze jest takie, że, że, y, trzeba być konsekwentnym. E, mi nawet teraz zdarzają się treningi, nawet ostatnio mieliśmy taki trening, który po prostu spieprzyłem, mówiąc brzydko, że zrobiłem go po prostu źle, źle do niego podszedłem, za bardzo się napaliłem i, i, i niestety nie wyszedł, ale go zrobiłem i następny już zrobiłem lepiej, e, więc trzeba je po prostu robić. A druga to jest słuchać trenera.